Cześć, tu filozof inwestor. Witam serdecznie. Dzisiaj będzie trzeci odcinek z cyklu Portfel Publiczny. Jest to portfel, który prowadzę na koncie I K E w X T B. Dowiemy się, co zakupiłem, co się zmieniło w portfelu publicznym, jakie były zyski. Tak więc zapraszam. Zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, mam do Ciebie prośbę. Zostaw lajka, subskrypcję, daj, dodaj jakiś komentarz, żeby ten film doszedł do szerszej publiczności. Dodam, że treści w tym filmie nie są poradą inwestycyjną, są moją prywatną opinią. Dziękuję. Witam serdecznie. Jest to trzeci odcinek z cyklu Portfel Publiczny. Tutaj będę prezentował, jakie wyniki osiąga mój portfel publiczny. Tutaj widzimy, że stopa zwrotu zmalała. Jest teraz pięć przecinek dwadzieścia pięć procent. Zysk dzienny też na minusie. Y, mogę powiedzieć, że, y, nie wiem, czy wszyscy znacie tutaj My Fund, ale jest to taka opcja, która wyświetla, y, skład, ale też mamy historię operacji. Y, w marcu do, no i też pod koniec lutego wpłaciłem tysiąc czterysta czterdzieści złotych. Za to, za te pieniądze dokupiłem sobie Cyberfolks. Uważam, że jest to bardzo dobra spółka, e, z dużymi możliwościami w przyszłości. Mm, bardzo mi się ta spółka podoba, gdyż ona to jest to spółka wzrostowa, która też nie boi się, e, wykupywać inne spółki. Dokupiłem też trzy akcje X T B, e, gdyż sądzę, że X T B zostało dosyć mocno potraktowane przez, e, wszystkich. Jak dla mnie dochody X T B były większe niż w zeszłym roku. Ja kupiłem X T B ze względu na to, że ma duże możliwości ekspansywne, może wyjść poza granice Polski i nawet wychodzi, zbiera koncesje. Także tutaj fundamentalnie dla mnie X T B się nie zmieniło. Nadal będę trwał przy tym, e, punkcie. I też pozwoliłem sobie zakupić jedną akcję Kruka po dużej przecenie. Jak czytałem, w Kruku w ostatnim kwartale były jakieś problemy z przeprocesowaniem spraw, spraw sądowych w Hiszpanii. Duża część tych spraw Kruka jest prowadzona w Hiszpanii.
Ale wydaje mi się, że to jest krótkotrwałe, bo już kilka lat Kruk prowadzi tam sprawy sądowe. Według tego, co prezes mówił, jest to jakieś tymczasowe, tymczasowa przeszkoda. Kruk, jako że to już jest taka dosyć duża spółka z latami doświadczenia, będzie sobie potrafiła w ten sposób wyjść z tej sytuacji. Tak więc to były moje zakupy. Zakupiłem za tysiąc czterysta czterdzieści złotych akcji. Widzimy, że tutaj wszystko jest na czerwono tak naprawdę. Zysk spadł, czyli można powiedzieć, że mimo tych zakupów wcale nie jest lepiej. No ale trzeba się do tego przyzwyczaić. Są dobre momenty na giełdzie i są też złe momenty. I wydaje mi się, że teraz doszliśmy do tych złych momentów. Nie wydaje mi się, że to już jest krach na giełdzie, bo to za szybko mówić. Nawet jak byłby krach, to w sumie dla mnie to jest super, bo wtedy mamy większe okazje do zakupów. Wtedy właśnie powinniśmy jak najwięcej kupować. Oczywiście, jeśli chcecie kupować spółki, zastanówcie się, czy ta spółka rzeczywiście spełnia wasze oczekiwania, czy fundamentalnie ona się zgadza, czy wszystko w niej jest ok po prostu. Nie prowadzę żadnych porad inwestycyjnych, jest to, można powiedzieć, mój dziennik, do którego będę zaglądał później i zastanawiał się albo przypominał sobie o mojej strategii, dlaczego daną spółkę kupiłem. Nie ukrywam, nie jestem inwestorem krótkoterminowym, nie, nie, nie czaję się na sprzedaż akcji, nie jestem day traderem, tylko u mnie musi się coś fundamentalnie nie zgadzać w spółce, żeby rzeczywiście z niej wyjść. Może przejdźmy do wykresów, jak to wygląda. Wykresy w czasie, zysk w czasie. No widać, że ten zysk tutaj już sięgał tysiąc dwieście złotych prawie, no ale było załamanie X T B. No to krwisty X T B. Jak chcecie obejrzeć, e, trochę o tym krwistym X T B, zapraszam do poprzedniego odcinka, link będzie u góry. E, tutaj widzimy, że już troszkę się odbudowało w pewnym momencie, ale znowu jest upadek. Mm, także tutaj widać, że zyski są dosyć małe. Tutaj też jeszcze muszę powiedzieć, że też wpływ na te skoki, e, miał Benefit Systems, bo w pewnym momencie Benefit Systems sięgał aż, e, trzy tysiące dwieście złotych, co jest bardzo dużą kwotą. Teraz znowu spadł do dwóch osiemset. Mm. Co dalej mamy? Wykresy w czasie, wkład i wartość.
Może powiększmy tutaj. Może fajnie to rośnie, ale niestety ta wartość bardzo mocno się zbliżyła do wkładu. <clears throat> Tutaj widać, że już było takie odejście od, od tego mojego wkładu, a tu już jesteśmy prawie na równi. I każdy portfel generuje cały czas zyski. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Ja mam obraną strategię i będę się jej trzymał. Spółki, które wybrałem, wydają się dla mnie bardzo korzystne i będę dalej dokupował te spółki. Wkład i zysk. Widać, że tutaj mamy przeważającą ilość czerwieni. Także tutaj jest taki jakiś zastój w tych spółkach. Może zobacz, przypomnijmy sobie, jakie mam spółki. Benefit Systems. Bardzo mi się podoba ta spółka. Ona rozszerza swoją działalność poza granice Polski. Teraz jest duża inwestycja w kierunku Turcji i też zakupy nowych, nowych siłowni, prywatnych siłowni, w których możemy trenować. Także podoba mi się ten kierunek. Zamierzam powiększyć swoją tutaj inicjatywę w tej spółce. Moim celem jest tak naprawdę wyrównanie tych wszystkich spółek. X T B jest dla mnie takim, taką pierwszą spółką, którą tutaj rozbudowałem, bo sądzę, że ona ma potencjał na rozwój i na zwiększanie pieniędzy. Też tutaj podoba mi się polityka, że X T B dąży do maksymalizacji ilości klientów. Jak patrzyłem na, na wskaźniki X T B, to okazuje się, że ten koszt uzyskania klienta wcale nie jest wyższy, a wręcz cały czas się równa, ale ilość klientów, no pół miliona w ciągu jednego roku to jest naprawdę bardzo dobry rezultat. Cyberfolks samą polityką przejmowania innych spółek, tak jak Vercom, tak jak Shoper, jest bardzo fajnie robi te akwizycje, wykupuje inne spółki, ma też kapitał z tych spółek i tak naprawdę może tutaj przekształcić ten kapitał z, z tych spółek wykupionych też na zakupy innych, innych spółek. Także tu jest potencjał rozwojowy bardzo, bardzo mocny i też rokrocznie dochody Cyberfolksa są dwucyfrowe.
Bardzo mi się to podoba i wydaje mi się, że ta spółka będzie miała, nie wydaje mi się, <laughs> same liczby pokazują. Opierajmy się na faktach, nie na wydaje mi się, na wishful thinking. Ja to wszystko, co tu mówię, opieram o liczby. Rainbow, czyli spółka turystyczna, bardzo mocno wzrastały dochody Rainbow Tours i też ma przed sobą możliwości do dalszej rozbudowy. Tu oczywiście dużo zależy od popytu ludzkiego, ile ludzi będzie podróżować i jaki będzie kapitał, ale z tego, co zauważam, jest taki trend do wyjazdów zagranicznych i Polacy wbrew pozorom mają pieniądze, także wydaje mi się, że ta spółka ma też potencjał na rozwój i na rozrost. Synektik to jest taka wisienka mm, z branży medycznej. Oni mają takie roboty do operacji bardzo zaawansowane, także próg wejścia tutaj jest bardzo, bardzo wysoki i jest jeszcze, są jeszcze te badania nad kardioznacznikiem. Ten projekt jest już w bardzo dużym zaawansowaniu, przeszedł już ileś faz testów, także już tutaj mi się wydaje, że tu jeszcze kwestia kilku lat, dwóch, trzech lat i być może ten kardioznacznik wejdzie na szerszy rynek. No zobaczymy, zobaczymy. No i Kruk. Kruk tutaj, ja już dawno się zastanawiałem nad Krukiem, czy go nie kupować, ale ta cena czterysta pięćdziesiąt złotych ostatnio, no troszkę mnie zahamowała. Mm, wiem, że wycena analityków do Kruka jest, jest lepsza, bo oni tu możemy sprawdzić sobie Kruk. Price, price jest tutaj jeszcze czterysta trzydzieści cztery, a wycena taka predykcja jest na pięćset siedemnaście złotych, czyli no tutaj jest ponad sto złotych zapasu. Ten upside będzie większy, tutaj mamy dziewiętnaście procent, ale teraz po upadku będzie jeszcze większy. Także tutaj zobaczymy. Price to earnings. Jeszcze weźmy medianę trzyletnią. Maxa wyłączymy może. Tak, czyli no jest dosyć tania, jak tak wygląda. Spójrzmy na trzy lata. Tak. Jest dosyć tanio. Tak więc kupiłem Kruka. E, czyli w mojej strategii ja będę po prostu starał się wyrównać wszystkie te spółki. Czy obserwuję kilka innych spółek, ale nie będę o nich mówił.
Chciałbym się ograniczyć, tak jak mówiłem na samym początku, do sześciu spółek i prawdopodobnie będą te spółki. Tu jeszcze nad Krukiem się zastanawiam, czy by tu trochę nie pospekulować, bo ma trend boczny. No ja jestem inwestorem długoterminowym, ale w przypadku Kruka mnie trochę tak korci, żeby popróbować. Żeby spróbować tak, jeśli on takie ma wahania w trendzie bocznym, że skacze między tam czterysta, y, ostatnio dziesięć, a czterysta pięćdziesiąt w tych cyklach, żeby zakupywać po czterysta dziesięć, sprzedawać po czterysta pięćdziesiąt. Skoro robię to na koncie I K E, można to spróbować, ale, ale nie wiem, czy tu takie coś wdrażać. Jak chcecie, jesteście ciekawi, możemy spróbować. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, czy może, czy może nie. Tak, więc to chyba tyle. Może jeszcze wykresie w czasie, zysk w czasie. Nie, jeszcze wykresy w czasie i wkład i wartość. Powiększę to na cały pulpit. Tak, czyli można powiedzieć, że ten, no jeszcze, jeszcze jestem na plusie. Tragedii nie ma, ale już ta różnica jest mała. No moja strategia jest krótka. Czy ta strategia jest poprawna, czy nie, dowiemy się za kilka lat. To jeszcze jest za, za mały okres. Tak naprawdę od kiedy jestem w I K E, to jest od, od października zeszłego roku. Jestem w I K E, inwestuję już od, od marca. No ale tak naprawdę no, przeniosłem wszystko na konto I K E, żeby unikać podatku. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Mam nadzieję, że będzie w końcu ten krach i będzie można coś pokupować w tańszych cenach. I dziękuję. Jeśli jesteście zaciekawieni tym tematem, obserwacją tego portfela, zapraszam. Mam jeszcze poprzednie odcinki. Tutaj u góry zas-, zamieszczę playlistę, do której możecie sobie zerknąć. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak można nadpłacić szybko kredyt, bo moim zdaniem, jeśli chcecie przejść do inwestowania, najpierw warto mieć poduszkę finansową, później spłacać kredyty, a na końcu dopiero inwestować. E, tutaj u góry zamieszczę też link. Więc tak a propos inwestowania, lekki update. Minął jeden dzień i już z zysku trzysta złotych spadliśmy na minus sto dwadzieścia sześć. To jest prawdziwa giełda. E, widać tą zmienność, jak bardzo łatwo można zeskoczyć z tysiąca złotych na minus sto dwadzieścia sześć złotych praktycznie w ciągu, e, w ciągu kilku dni.
Dzisiaj cała giełda była czerwona. Tutaj można zobaczyć po prawej stronie, jak to wszystko jest czerwone. Tak więc samo życie. Tak więc na koniec odcinka życzę Ci samych zysków i powodzenia. Hej! I pozostaje mi na koniec życzyć Wam samych zysków. Yy, I hej! Trzymajcie się. Do następnego.